Trzeci dzień wielkopostnych rekolekcji na falach Radia Kielce. Przypomnę, że mottem naszych spotkań jest modlitwa objawiona przez Pana Jezusa świętej Faustynie Kowalskiej. Odmówmy ją wspólnie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Zwykliśmy mówić, że jakiś bohater przelał krew za ojczyznę na służbie bądź oddając życie za inną słuszną sprawę. Oznacza to, że złożył ofiarę z samego siebie. Krew staje się w ten sposób ostatnim, najważniejszym słowem, którego człowiek nie potrafi czasami wypowiedzieć ustami. Urasta do rangi syntezy całej ludzkiej egzystencji, powie wielki szwajcarski teolog Hans Urs von Balthasar. Lud Izraela uważał, że we krwi mieszka życie dane przez Stwórcę i dlatego krew należy wyłącznie do niego. Musi więc wrócić do Boga i nie można jej spożywać ani wykorzystywać do innych celów. Krew zwierząt złożonych w ofierze przypieczętowała przymierze zawarte przez Boga z narodem wybranym. Arcykapłan używał jej podczas okresowych rytuałów pokutnych, będących ekspiacją za grzechy popełnione przez Izraelitów. Ofiara Jezusa Chrystusa zgładziła grzechy ludzkości raz na zawsze, a Jego krew przypieczętowała nowe przymierze. Święty Paweł wyraża to w następujących słowach. Jeśli bowiem krew kozłów i cielców oraz popiół z krowy, którymi skrapia się zanieczyszczonych, sprawiają oczyszczenie ciała, to o ile bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę, oczyści wasze sumienia z martwych uczynków, abyście służyć mogli Bogu żywemu. Najświętsza ofiara Chrystusa uobecnia się w Eucharystii, która jest sakramentem Jego ciała i krwi. Przez Jego krew rodzimy się i karmimy nasze życie. Jak kobieta karmi dziecko własnym mlekiem, tak Chrystus karmi nieustannie swoją krwią tych, których ponownie zrodził, mówi święty Jan Chryzostom. W ten sposób Eucharystia jest sakramentem Bożego Miłosierdzia, jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba.
Błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko, spowiednik świętej Faustyny i apostoł Bożego Miłosierdzia, zauważa, że Chrystus, dając sam siebie w Eucharystii, naraża się na obojętność, na zniewagi, a nawet na świętokradztwo. Pomimo tego chce nas obdarzyć samym sobą, wniknąć w najgłębsze zakątki serca, aby nas wywyższyć, pocieszyć, wzbogacić, dać siebie na zadatek szczęścia przyszłego. Czy o tym pamiętamy? Jakie jest nasze podejście do mszy świętej i do Komunii Świętej? Uczestnictwo w niedzielnej liturgii spada niestety z roku na rok i chociaż ci, którzy chodzą regularnie do kościoła, przyjmują częściej Komunię Świętą, co cieszy, warto się zastanowić, czy każdy czyni to godnie, z pełną świadomością. Bez Chrystusa jesteśmy bowiem słabi, pozbawieni nadziei, skazani na przypadkowy bieg wypadków, które nas porywają i niosą w niepewnym kierunku. Z Jezusem jesteśmy mocniejsi, potrafimy skuteczniej oprzeć się złu i czynić dobro. Przysłowiowa manna z nieba, o której czasami marzymy, nie posiada takiej mocy. Potrzebujemy Jezusa, a On nas. Kiedy mówi z krzyża pragnę, nie chodzi mu o ugaszenie fizycznego pragnienia, ale o każdego chrześcijanina. Poprzestanie na samej Eucharystii odprawianej w świątyni, ograniczenie się do pobożnie odmówionych modlitw i wzorowo odśpiewanych pieśni byłoby jak gdyby niedokończoną liturgią. Pan Jezus pragnie Ciebie i mnie, aby razem z nami głosić światu dobrą nowinę o zbawieniu. Niech nasze serce rozbłyśnie promieniami Bożego miłosierdzia.